Dzień dobry, witam serdecznie w moim... Pro... Właściwie to za każdym razem tak samo zaczynam, więc prawdopodobnie to już jest nudne. Po prostu dzień dobry, Kiszmasz, telewizja biznesowa. I mam dziś wspaniałego gościa, Tessa, Tessa McIver z Warsaw Equity Group. Spotkaliśmy się po raz pierwszy parę tygodni temu, jeszcze w ubiegłym roku, w czasie debaty, która była poświęcona e, startupom i ekosystemowi startupowemu, startupowemu Estonii. E, to była debata, którą organizowaliśmy w ramach inauguracji trzynastej edycji pięćdziesięciu Kreatywnych, naszego konkursu rankingu pięćdziesięciu najbardziej kreatywnych ludzi w biznesie. I w czasie tej rozmowy, a zresztą posłuchajmy. Powiedzcie mi, dlaczego inwestowanie, chyba przyznasz mi rację, jest tak mało modne? A mam jeszcze jedno pytanie. Dlaczego polskie duże firmy nie chwalą się tym, bo ja przynajmniej nie znam takich przykładów, takich outstanding przykładów, że na przykład, znaczy z dawnych czasów znam jeden taki przykład. Wyobraźcie sobie, jeden z naszych laureatów nawiązał kooperację z P K P, to była firma Migam, dla te, i stworzyli razem na dworcach takie stanowisko, że niesłyszący mógł dogadać się i kupić bilet. Gdzie są przykłady inwestowania w młodych ludzi przez duże firmy, które właśnie od lat osiemdziesiątych wyrosły?
To ja mogę dać całą listę, bo akurat współpracowałam przy takim programie, akurat, e, który wyszedł z, z P A R P-u, e, był obsługiwany przez różne akceleratory. Ja pracowałam w akceleratorze, który właśnie to się nazywa Poland Prize. Cel tego programu było, żeby przyciągnąć e, talenty technologiczne z innych krajów do Polski i żeby też polski rynek właśnie wyeksponować, właśnie przede wszystkim e, Pols- żeby pol- namówić polskie firmy, żeby współpracowały właśnie z tymi technologiami. E, W akceleratorze, w którym ja pracowałam, trzydzieści takich projektów przeszło i warunek był do każdego projektu, że jest oczywiście technologia i współpraca e, przez przynajmniej, e, chyba to było cztery do dziesięciu miesięcy e, korporacji, tak, która wdraża ten, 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 e, tą technologię. Więc tu były i przykłady właśnie Żabki, bo Żabka też współpracowała z tym e, programem, i P K O S A, e, Saint-Gobain, e, no prze, przeróżne polskie firmy, P Z U, całą listę mogę, dobrze.
To ja poproszę, to ja poproszę tę listę i postarajmy się razem zrobić jak największą reklamę dla tego typu przedsięwzięć, bo ja tak czuję, że to, to chwalenie się w tym przypadku jest bardzo uzasadnione.
Tak, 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 tak.
Tesso, przede wszystkim witam cię serdecznie.
Witam, witam.
Dlaczego pokazałem ten fragment? Dlatego, zresztą on trochę tłumaczy dlaczego, bo rzeczywiście tam y, Powiedzia- obiecałaś mi wtedy, że przedstawisz listę tych firm, które w Polsce inwestują w startupy. I rzeczywiście to zrobiłaś. Ja tę listę od ciebie dostałem. Natomiast dlaczego to jest bardzo ważny dla mnie temat?
Mhm.
Dlatego, że ta edycja, ta trzynasta edycja naszego rankingu pięćdziesięciu kreatywnych, tak sobie wymyśliliśmy, żeby kładła szczególny nacisk na zachęcanie dużych firm, szczególnie polskich firm, ale też e, e, międzynarodowych, e, międzynarodowe korporacje, które są w Polsce, do inwestowania w startupy.
Mhm, mhm.
Czy myślisz, że to jest dobry pomysł?
Myślę, że to jest absolutnie świetny pomysł, bo oczywiście dla obu stron, że dla korporacji może szybciej i sprawniej wprowadzić jakąś innowację w swoje działanie, a dla startupu no to właśnie ma jak rynkowo wytestować swój produkt.
Tak. Tak.
E, z laboratoryjnego jakby pomysłu może naprawdę go wdrożyć w rynek i szybko sprawdzić, więc no, takie pomysły i innowacje jedynie mogą tak naprawdę się rozwinąć, jeżeli faktycznie jest ta współpraca. Startup, sam malutki startup, nie mając możliwości testowania rozwiązania, to daleko nie, nie zajdzie.
A poza tym też nie mając środków do tego, a korporacja może, czy w ogóle inwestor może dać takie środki.
Dokładnie.
Tu jest jeszcze jeden taki element y, z punktu widzenia korporacji. Ja bym bardzo chciał, żebyś mnie wsparła, chyba że i mam rację, w tym, żeby przekonać naszych widzów, naszych słuchaczy, tych z firm, tych prezesów, tych dyrektorów marketingu, którzy zajmują się marketingiem, że w dzisiejszych czasach startupy ze swoją innowacyjnością, energią, ci młodzi, ale też dojrzali ludzie, którzy nie chcą pracować w korporacji, chcą robić coś swojego, mają do przekazania, do zasilenia korporacji, w, mają wielki potencjał w postaci i technologii, i organizacji, i bardzo, bardzo wielu innych, innych rzeczy.
Mhm.
Czy masz takie doświadczenia?
Tak, znaczy spojrzałabym może na to troszeczkę z innej perspektywy, że finalnie korporacja ma swoje cele, zazwyczaj finansowe do osiągnięcia. Oczywiście nie tylko, ale jednak.
No jasne.
I w dzisiejszych czasach jednak to, jak szybko coś, coś robi taka korporacja, jak szybko działamy, to jest dużo bardziej istotne niż jak, jak, jaka jest wielka. Tak? Kiedyś się liczyło wielkość firm, a teraz to jest ten pierwszy wygrywa i ten zarobi finalnie, jeżeli tak brzydko mówiąc, ten, który po prostu pierwszy dojdzie do, do mety. I to można osiągnąć poprzez stosowanie, wdrażanie innowacji w działanie firmy. Żeby właśnie szybciej, sprawniej, taniej dla klienta, żeby po prostu, czy, czy oszczędniej, jeżeli chodzi, nie wiem, o energię, czy, czy o ślad węglowy, żeby po prostu wszystko zrobić szybciej, lepiej, No to, to tak naprawdę to korporacja jako takie wielkie zwierzę, to nie ma zazwyczaj wewnątrz możliwości, żeby stworzyć takie różne rozwiązania, które tak naprawdę mogą zmienić e, i zrobić taki disruption e, tego, tego całego wewnętrznego ekosystemu, więc wprowadzenie firmy, które się, startupy, które naprawdę się specjalizują w danym, zazwyczaj bardzo malutkim obszarze, ale który może właśnie tą, tą uspraw-, usprawnić, czy właśnie zaoszczędzić na czasie, czy, czy finansowo, to po prostu jest absolutnym kluczem, żeby, te, żeby firmy szły, szły do przodu i żeby tak naprawdę osiągnęły swoje globalne cele, czy krajowe cele, czy, czy więc to jest biznesowo absolutnie uzasadnione.
Tak. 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 Absolutnie tak. Tym bardziej przypomniałeś mi, jest takie hasło, a właściwie tytuł książki, yy, Wyróżnij się albo zgiń. I, i, i ta, ta, ta książka powstała w latach, została napisana yy, w latach siedemdziesiątych, ale to nabiera coraz większego znaczenia. To, co powiedziałeś, szybkość, ale też to, bądź inny, wyróżnij się. A przy swojej takiej mniejszej trochę mobilności duża firma, duża korporacja nie ma takich możliwości znajdowania rozwiązań absolutnie unikatowych, wyjątkowych.
Tak, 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 no zdecydowanie. I znaczy myślę, że żeby firmy właśnie mogły być konkurencyjne, żeby nie zniknąć, no bo jest dużo przykładów, jak się taki, takich tradycyjnych M B A-owych przykładów firm, które nagle po prostu były globalnymi liderami, nie wiem, Kodak, Nokia, które nagle, nagle Blockbuster, które nagle, nagle e, przestały niemalże istnieć.
Tak, tak.
Bo właśnie nie były technologicznie w ogóle konkurencyjne. Nie patrzyli na swój sukces w danym no, momencie, ale nie to, co będzie za kilka lat. A firmy teraz no, chyba mają dużo większą świadomość, że muszą patrzeć na to, jak się technologicznie rozwija świat i być trochę jednak e, wyprzedzić. Nie zawsze da się zgadnąć, co będzie najwie-, najle-, najle-, naj-, następnym hitem. Natomiast trzeba tak naprawdę, wydaje mi się, mieć dużą otwartość na różne nowe technologie. Mieć tą świadomość, że niektóre pomysły się nie, nie będą sukcesem, ale właśnie mieć tą otwartość wewnątrz korporacji na trochę to, że, żeby przyjąć, wytestować e, różne rozwiązania z świadomością, że może niektóre się nie udadzą, ale niektóre mogą właśnie być tym absolutnym wyróżnikiem i spowodować, że, że, że firma będzie absolutnie konkurencyjna cały czas e, i na długo na rynku.
I to jest fajne, co mówisz, i chciałbym bardzo, i cieszę się, że to punktujemy właśnie te elementy takiego, e, takich rozwiązań e, zupełnie nowatorskich, innowacyjnych, A i to się wiąże zresztą z takim tematem, który wtedy przy, przy tym stole też poruszyliśmy, a my przed rozmową o tym powiedzieliśmy, że najgorsze, co może zrobić firma, to zasklepić się w swoich strukturach, w swoim sposobie myślenia.
Tak.
Natomiast startupy, i no to w ten sposób, też to ciekawe, co powiedziałeś, bo na to trzeba spojrzeć nie tylko z punktu widzenia e, takich z, z, jakby technologicznych czy, czy, czy mobilnych e, możliwości, ale też z punktu widzenia jakby szerszego spojrzenia w sensie różnorodności.
Tak.
I tu chcę nawiązać jeszcze do jednej rzeczy, bo to też jest bardzo ciekawy temat, o którym chcę porozmawiać. Ty jesteś Brytyjką.
Tak. Zgadza się.
I też przy tym stole wtedy padło coś takiego, to był twój postulat, że firmy powinny zadbać o to, żeby w zespołach mieć ludzi z różnych krajów, środowisk.
Tak, znaczy ja bardzo wierzę, że taka mieszanka e, ludzi, czy to chodzi o wiek, płeć, e, pochodzenie, e, jest absolutnie kulturowe, tak, jest absolutnie czymś, co po prostu otwiera biznes na najfajniejsze pomysły, bo tylko jeżeli wszyscy myślimy dokładnie tak samo i się wszyscy zgadzamy, bo wszyscy pochodzimy z tego samego miasta, e, mamy tą samą edukację, ten sam światopogląd, no to jak możemy wprowadzić tak naprawdę coś nowego, które może być właśnie też tym, tą innowacją?
Tak. Kulturowe. Po...
A w momencie, kiedy mamy różnych ludzi z różnych środowisk, to zaczynamy tak naprawdę odbijać pomysły od siebie, czasami gorsze, czasami lepsze, ale możemy po prostu dużo bardziej otworzyć nasze umysły i tak naprawdę pewnie wspólnie dojść do naj, najfajniejszych, ciekawych pomysłów i najfajniejszych kombinacji tych pomysłów.
Tak. Tak. Te rozmowy są dla mnie bardzo dużą wartością, powiem ci, bo w czasie tych rozmów ja nieraz mówię coś takiego, właśnie przypomniało mi się i właśnie po tym, co powiedziałeś, przypomniało mi się, jest jeszcze jedna taka książka, która mnie zawsze fascynowała, która nazywa się Najmądrzejszy w pokoju. To jest książka, która mówi o tym, że jeżeli zbierasz swój zespół i stwierdzasz, że ty jesteś najmądrzejszy ze, czy najmądrzejsza ze wszystkich w tym pokoju, to znaczy, że źle dobrałaś zespół. Czyli ta różnorodność i jeżeli chodzi o płeć, i wiek, i wykształcenie, i pochodzenie, i, i, i różne preferencje religijne, kulturowe, jest nieprawdopodobną wartością dla rozwoju biznesu.
Tak, tak. Tak, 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 tak. Tak, absolutnie, absolutnie, bo no, no, zgadzam się z tym, z tym właśnie podejściem, że jeżeli nie ma nikogo, od którego można się czegoś nauczyć w pokoju, no to lepiej znaleźć inny pokój z innymi ludźmi.
Dokładnie. Dokładnie.
A jeżeli ludzie są różni i inni, to cały czas człowiek się uczy od nich i na szerszy pogląd właśnie ten duży, dużego biznesu, no to absolutnie to, to, to ma, ma niesamowicie wielki wpływ. Więc no, no zawsze też e, Doradzam startupom, jak z nimi rozmawiam, żeby też właśnie do swoich zarządów, które oczywiście są firmy na dużo mniejszą skalę, ale żeby spróbowali dobrać kogoś z innego kraju, żeby mieć ten punkt inny e, poglądu, żeby właśnie naprawdę to, na tą deser, d, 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 tą różnorodność naprawdę kłaść bardzo duży nacisk.
Tak.
I oczywiście myślę, że to w wszystkich biznesach, nie tylko w biznesach, w życiu prywatnym pewnie też to, to fantastycznie działa.
Absolutnie tak. Temat, który nas tutaj tak naprawdę w głównej mierze sprowadził, to jest temat właśnie tego inwestowania ze strony polskich firm, ale nie tylko polskich firm, korporacji w startupy i korzyści, które odwrotnie startupy mogą mieć z takich, z takich, takich pro, wspólnych projektów.
Mhm.
I a propos tej listy, o której mówiłaś, bo ja jestem znany z tego, że jestem dosyć sceptyczny jeżeli, i krytyczny, jeżeli chodzi o rynek polski, ekosystem tak zwany startupowy. Ty natomiast nawet w, tej, w tamtej debacie, co już mówiłeś, ale trochę optymizmu, ale nie narzekajmy tak bardzo i tak dalej. Więc teraz powiedz mi o swoich doświadczeniach, wprawdzie z poprzedniej firmy, ale jednak o swoich doświadczeniach o, i, i jak to się w Polsce odbywa. Czy rzeczywiście polskie firmy już twoim zdaniem dostrzegają wartość zinwestowania w startupy?
Duża odpowiedź to jest tak. Oczywiście jest jeszcze bardzo, bardzo wiele, co, co można zrobić i nie, nie uważam, że stan dzisiejszy jest e, optymalny. Natomiast patrzę pozytywnie, bo widzę, że przez, przez swoje lata w e, ekosystemie startupowym widzę, że jak najbardziej z roku na rok idziemy w dobrą, dobrym kierunkiem. I tutaj jak najbardziej właśnie jest kluczowa ta, to podejście korporacji. Oczywiście w, różni się to od korporacji do korporacji. W niektórych e, firmach zauważam, że jest dział innowacji, który tak naprawdę jest e, takim symbolicznym po prostu formem, tak, żeby było, że można było odhaczyć, że tak, zajmujemy się innowacjami, bo, bo mamy kilka osób, które mają te stanowiska, a tak naprawdę w ogóle nie mają wpływu na firmy.
Formalnym takim.
To, to jest bardzo symboliczne i to jest oczywiście negatywne. Miejmy nadzieję, że to się zmieni. To myślę, że można porównać do tego, jak był postrzegany dział marketingu dwadzieścia dwadzieścia pięć lat temu, że co to, to ktoś siedzi, coś robi, nie wiemy, po co jest nam to potrzebne.
Tak. Wydaje pieniądze tylko.
Tak, dokładnie. A teraz jednak nikt nie kwestionuje istnienia działu marketingu i, i osoby odpowiedzialne w firmie za marketing, bądź przeciwnie, jest to bardzo kluczowy e, właśnie dział. I myślę, że tak samo jest z tymi działami innowacji, że w niektórych firmach są to absolutnie istotne działy, tylko że wiadomo, że od góry musi być ten, ten, to poparcie, że musi być, że z, od góry firmy jest, że nie, że to jest dla nas ważne, że jest też ta przestrzeń, żeby ten dział innowacji wprowadzał do innych części firm właśnie te różne, różne pomysły.
Mhm.
Musi być otwartość na to, że coś może się nie udać, co jest właśnie to, z czym czy oczywiście korporacje walczą z jakimkolwiek ryzykiem, ale to musi być jednak jakaś ta, ta, ta otwartość, żeby a, faktycznie e, te, te innowacje, że te startupy mogły współpracować z, z korporacjami.
Tak.
Więc myślę, że, że jest dużo edukacji wewnętrznej, które korporacje potrzebują, żeby lepiej też zrozumieć, jak współpracować, jak w firmie w ogóle ta, taki właśnie dział innowacji ma być e, e, traktowany i, i, i ta przestrzeń na właśnie to, to, to wdrażanie te pomysłów takiego działu innowacji.
Mhm.
Aczkolwiek uważam, że no widzę w wielu firmach, że to jest, że to funkcjonuje. Nie wiem, mogę wymienić Żabkę, e, gdzie, gdzie bardzo, bardzo współpracuje Żabka z różnymi akceleratorami, inkubatorami, że widać samemu, jak się wejdzie do niektórych sklepów, te różne rozwiązania, które są testowane, niektóre może się, są sukcesem, niektóre nie i się odrzuca, ale du- duża chęć. Inne, które faktycznie no, mają to symbolicznie, coś może wypróbują, nie ma takiego, czuć, że nie ma takiego przekonania.
Mhm.
Oczywiście są na pewno takie, dużo takich firm, które w ogóle jeszcze nie podeszły, może tak stoją i trochę obserwują i, i bym bardzo zachęcała takim firmom, żeby jednak e, dla swojego biznesowego dobra podjęli takie ryzyko, tak?
No właśnie. I to jest kluczowe też zdanie, że dla swojego dobra, bo tak naprawdę my tu namawiamy do, nie do jakiejś herezji, tylko namawiamy do bardzo pozytywnych rzeczy i do rozwiązań, bo a propos, na przykład wyobraźmy sobie bank, tak?
Tak.
Taki bank może sobie, ludzie z tego banku mogą sobie powiedzieć, no dobrze, no ale no, finanse to jest bardzo skomplikowana rzecz. Co może, w czym może pomóc startup?
Tutaj myślę, że akurat właśnie w tym fintechowym miejscu, no to, to oczywiście jest, y, są setki czy tysiące rozwiązań bardzo kompleksowych, bardzo związanych taką z, bezpośrednio z, z finansami, ale też takie proste rzeczy. Pewnie każdy z nas ma na komórce aplikację swojego banku.
Dokładnie, tak.
I jesteśmy skłonni na przykład...
Czyli obsługa klienta na przykład.
Tak, tak. I jesteśmy skłonni na przykład, nie wiem, zmienić do innego banku, bo u nich bardzo łatwo się wszystko robi, że wszystko jakimiś blikami, nie blikami, że po prostu bardzo to, to, to dla nas to jest coś prostego, które ułatwia nam jako użytkownikom życie, tak? Więc bardzo łatwo możemy tak naprawdę zdobyć czy tracić klientów, jeżeli nawet takie proste rozwiązanie, które właśnie startup tworzy, jak, jak aplikacja e, jest, jest akceptowana i testowana przez właśnie na przykład bank.
Czyli właśnie do, takie właśnie do, do, takie rozwiązania technologiczne, rozwiązania organizacyjne, wcale niekoniecznie z takiego core biznesu.
Tak, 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 tak. To, to może być to jak najbardziej otoczka, tak, ale albo na przykład właśnie to wspominam ten, ten ślad węglowy.
Dokładnie tak.
No jest coraz więcej startupów, które mają różne systemy do obliczenia e, śladu węglowego i te, w tej chwili wiem, że na przykład pra- współpracowałam przy takim jednym projekcie.
Właśnie.
Było dużo zainteresowania od różnych polskich firm, ale stwierdzili większość, wytestujemy, ale dopiero tak naprawdę zainwestujemy w, w to rozwiązanie w momencie, kiedy regulacja zmusi nas do tego.
Tak.
Co oczywiście z jednej strony rozumiem, bo wiedzą, że i tak za, za rok, dwa będą musieli liczyć ten, ten ślad, więc wstrzymują się. Z drugiej strony może to jest trochę takie naiwne, a poczekamy, aż będziemy musieli, a nie teraz, kiedy tak naprawdę pokazywanie takie przekonanie do czegoś, y, które jednak też ma e, polepszyć światu i, i funkcjonowanie tego biznesu, tak?
Chciałbym cię jeszcze na koniec dopytać, bo ty masz doświadczenie międzynarodowe, miałeś do czynienia ze startupami z różnych krajów, na, nawet w tej rozmowie przed nagraniem padła tutaj Mongolia. Yy, powiedz mi, jak ty byś scharakteryzowała te różne rynki, a z drugiej strony mówiliśmy o Estonii, o Izraelu, bardzo takich już wysublimowanych rynkach, czy Wielka Brytania przecież, prawda? Jak ty postrzegasz na te rynki inne, inne kraje, albo odwrotnie, rynek polski na tle tych innych krajów? Czego nam brakuje, co mamy pod, czego mamy pod dostatkiem?
Znaczy na pewno jest fantastyczna pula talentów, to nie, niewątpliwie.
Mhm.
Też Polska ma fajny rozmiar, tak? Które tak jak Estonia czy Izrael mają na tyle mały rynek, że, że tak naprawdę ciężko wytestować produkt e, na, na tym rynku.
Muszę od razu iść w świat.
Muszą od razu. Co jest właśnie w pewnym sensie kluczem do ich sukcesu. I to jest może ten problem Polski.
Dokładnie.
I może to, co, co Polska i co bym radziła polskim startupom, żeby od pierwszego dnia myśleć bardziej międzynarodowo, myśleć globalnie.
Tak.
Że pomimo tego, że mamy prawie czterdzieści milionów e, ludzi, na których możemy testować nasze produkty albo, albo no, setki, tysiące korporacji, z którymi potencjalnie możemy e, e, testować nasze rozwiązania, jeżeli są skierowane do firm, to nie myślmy tylko o tym rynku. Myślmy od razu dużo, dużo szerzej, bo tak naprawdę ta innowacja ma dużo szans, większe szanse o sukces, jeżeli myślimy o tym jako właśnie rozwiązanie, a nie o samym rynku. Nie o tym, że to jest na ten rynek, tylko to jest rozwiązanie, które w ogóle ma popchnąć technologię i świat, i rozwój światu jakoś do, do, do przodu.
Mhm.
I myślę, że to, to może ta mentalność trochę, trochę e, też wspominałeś, że dużo polskich takich, takich historii sukcesu startupowych niestety wyniknęły z, od founderów, którzy wyjechali poza granicami Polski.
Tak, tak.
I do nie, broń Boże, nie o to mi chodzi, że, że właśnie, że ta międzynarodowe myślenie, że a dobrze, to pojadę do Stanów i może tam mi się uda. Jak najbardziej można to zrobić w Polsce, ale myśląc Globalnie, więc można jak najbardziej działać lokalnie, bo mamy świetnych tu ekspertów, świetny ekosystem, który myślę, że naprawdę się bardzo szybko rozwija i w, i w fajnym kierunku.
Globalnie.
E, mamy fajne korporacje, mamy dużo inwestorów, może nie, chcielibyśmy więcej, no ale, ale jednak dużo tu jest, tylko trzeba myśleć od razu właśnie otwarcie bardziej.
Już to pytanie padało przy tym stole, ale ono przyszło mi znowu do głowy. Ja mam syna, który w sierpniu skończył szesnaście lat i on niedawno mi powiedział: tato, chciałbym zarabiać pieniądze. Ja to odebrałem jako bardzo dobry objaw, bo to znaczy, że on chce robić coś, co da mu korzyść. I ja nie mam do pieniędzy jakiegoś stosunku negatywnego, a wręcz przeciwnie. Uważam, że to jest miernik tego, co... Co, co ty byś odpowiedziała takiemu młodemu człowiekowi, który mówi nagle, chciałbym zrobić swój własny biznes?
Myślę, że, że absolutnie. Znaczy ja może jestem starej daty, żebym chciała skończyć studia, żeby mieć praktyczne jednak, jednak e, e, może jest takie coraz bardziej pojęcie, że studia są, są niepotrzebne, bo w, na sali wykładowej się człowiek praktyki nie nauczy, ale myślę, że równocześnie można jak najbardziej.
No właśnie.
Myślę, że jednak oczywiście skończenie tej formalnej edukacji to, to cały czas jest bardzo kluczowe, żeby mieć naprawdę taką, taką podstawową wiedzę. Natomiast równocześnie jak najbardziej od lat szesnastu myślę, że, że rozwijanie i testowanie właśnie różnych rozwiązań takich startupowych i próbowanie, bo startupy też są trochę takim próba i, i błędy, gra prób, próba i błędy, więc tym, tym wcześniej zaczniemy, to, to tym, tym tak naprawdę też szybciej pewnie dosiągniemy do, do momentu, kiedy, kiedy znaleźliśmy jakiś klucz do, do sukcesu, więc myślę, że, że jak najbardziej to jest fajny moment, żeby zacząć myśleć właśnie, co by chciał klient, czy to jaki klient, co można by stworzyć, które po prostu rozwiąże jakiś problem naszego klienta i jak możemy to stworzyć i, i wdrożyć w ich, ich życie i na tym zarobić finalnie pieniądze.
Tak, próby błędów. Mhm. A z tego, z tego, z tych doświadczeń, które ty masz ze współpracy z, ze startupami, z młodymi ludźmi, głównie młodymi pewnie ludźmi, którzy przy projektami, które, którymi się zajmujecie, czego tym ludziom najbardziej potrzeba, twoim zdaniem?
Znaczy na pewno, na pewno pieniędzy, <laughs> żeby, żeby to jest zawsze numer jeden, jak też robiłam różne ankiety, nie, i tak dalej, żeby po prostu żeby zdobyć finansowanie do, do projektu.
No tak, no tak.
Ale potem no na pewno różny, różnych e, umiejętności e, w sensie takich bardziej miękkich, e, jak prowadzić zespół, jak nie tylko właśnie stworzyć produkt, bo zazwyczaj takie techniczne umiejętności u takich startuperów e, są, bo, bo zazwyczaj się rozwijają właśnie w, za tą technologią, którą tworzą, ale już potem jak zostają jednak tym prezesem swojej firmy, to Bardzo mają trudności z tym, jak właśnie rekrutować ludzi, jak ich prowadzić, jak e, motywować, jak tak naprawdę spowodować, że od pomysłu ta firma wzrośnie w, w tak naprawdę właśnie biznes, który zarabia pieniądze.
Tak.
Więc myślę,
I rozumiem, że tego typu wiedzę albo doświadczenie przekazujecie swoim, y, swoim startupom, którymi się zajmujecie.
tak, znaczy te, teraz w, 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 w Warsaw Equity Group e, jak najbardziej to jest jeden z kluczowych e, takiego wsparcia, które my dajemy naszym e, spółkom portfelowym, to jest właśnie takie w, w tym, jak prowadzić tę firmę, że, że oczywiście na dzień dobry jest ten kapitał, ale to, to nie wystarczy kapitał po to, żeby e, na, naprawdę firma rosła.
No właśnie, bo ja mam takie wrażenie, zresztą to też padało kilka razy w tych moich rozmowach, że taki człowiek, i nie tylko młody, ale taki człowiek zazwyczaj specjalizuje się, chce robić biznes wokół pewnej specjalności, czegoś, na czym dobrze się zna.
Tak.
Ale to, że ma się dobro, dobry produkt, to jeszcze nie znaczy, że uda się go sprzedać.
Tak, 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 tak. No i to też nie, nie zawsze e, to znaczy, że, że ktokolwiek chce ten produkt. <laughs> Więc tu jest e, częsty, częsty problem.
Dokładnie. Trzeba, i trzeba umieć to zbadać, trzeba to a potem opakować i, i, i spróbować sprzedać.
Tak, tak. Tak. Tak, absolutnie.
Tessa, bardzo ci dziękuję.
Ja dziękuję.
Ja chcę y, jeszcze widzom powiedzieć, że udało mi się, może nie z wielkim trudem, ale udało mi się namówić Tessę do y, udziału w kapitule, do, do pracy w tym roku w kapitule trzynastej edycji pięćdziesięciu Kreatywnych. Myślę, jestem o tym przekonany, że to doświadczenie twoje międzynarodowe e, i te, ta świadomość potrzeby różnorodności pomoże nam wybrać najlepsze projekty w tym roku.
Mam nadzieję i bardzo dziękuję za zaproszenie.
Będzie mi nam bardzo miło współpracować. Dziękuję ci bardzo za rozmowę, a Państwu również dziękuję i do zobaczenia za tydzień.
Dziękuję.